Ponad rok zdobyłem 15 tysięcy subskrybentów. Mimo wszystko chcę zmienić tematykę, w której tworzę content. Dzisiaj będzie od kuchni twórcy YouTube'owego. Opowiem o tym, dlaczego podjąłem w ogóle taką trudną decyzję, jak w ogóle szukać tematów na YouTube. No i ostatecznie pewnie część z Was się zastanawia, czy jeszcze na tym kanale pojawią się drony FPV. Zapraszam. Pewnie co bardziej uważni stwierdzą, a no to mamy odcinek o YouTubie, więc Krzysztof przerzuca się i będzie teraz robił w niszy, jak tworzyć YouTube'a, tak? Czyli będę nagrywał filmy o tworzeniu YouTube'a. Spokojnie, poczekajcie, wszystko się zaraz okaże, to nie jest prawda, a przynajmniej na pewno nie do końca jest prawda, mimo że ten odcinek właśnie taki ma być i taki będzie. Więc po kolei, jaka jest historia? Ja tworzyłem sobie lata temu, może nie tak wiele, ale kilka lat temu kanał żeglarski. To był pomysł stworzenia kanału na potrzeby mojej firmy żeglarskiej, którą miałem. No i ten kanał istnieje do dziś, można go znaleźć, nazywa się Ceylon. Natomiast firma została zamknięta, no i kanał leży dotychczas odłogiem, no i na razie tylko marzę, żeby może kiedyś do niego wrócić, może też do firmy, do prowadzenia firmy żeglarskiej, nie wiem.
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Natomiast na ten moment tego nie prowadzę. No i została taka dziura, pustka po prostu po tym kanale, którą chciałem sobie w jakiś sposób zapełnić. Tworzyłem przez jakiś dłuższy czas filmy i nie wiedziałem teraz, co z tym mam fantem zrobić. Więc postanowiłem, że chcę prowadzić jakiegoś YouTube'a. I to był cel, prowadzić YouTube'a. To jest bardzo ważne. Ja nie miałem w tym żadnego innego celu, nie chciałem zrobić YouTube'a o dronach, ja nie chciałem zrobić YouTube'a, który będzie zarabiał, chciałem zrobić YouTube'a. No więc jak tworzycie YouTube'a, trzeba sobie odpowiedzieć na trzy pytania. <laughs> Trzy aż będą, tak. Znaczy generalnie musisz sobie odpowiedzieć, jaka jest twoja pasja. Znaczy musisz, żeby to miało sens, musisz nagrywać YouTube'a dookoła własnej pasji. Inaczej zmęczysz się. To jest naprawdę mocny wysiłek i tutaj dużo trzeba energii w to włożyć. Jeśli to nie będzie twoja pasja, to to po prostu odpada, to nie ma najmniejszego sensu. I moją pasją w tym akuratnie okresie były drony FPV. To było coś dla mnie stosunkowo nowego. Latałem od pół roku, chyba trochę dłużej, więc stwierdziłem, może właśnie o tym. No dobra, to drugie pytanie, czy jesteś w tym dobry? No bo to jest bardzo ważne. No co prawda latałem tylko pół roku, natomiast miałem wrażenie, Że w to pół roku nauczyłem się naprawdę dużo. Ja tutaj bym na to pytanie, czy jesteś dobry, z przymrużeniem oka troszkę naprawdę patrzył z mojego doświadczenia, bo wiele osób ma taką obawę, a czy ja na pewno jestem dobry, bo są lepsi, bo coś zawsze są lepsi i nigdy nie będziesz wystarczająco dobry. Prawda jest taka, że jak zaczniesz nagrywać filmy, no to wtedy zaczniesz się rozwijać w tym kierunku i zaczniesz tak naprawdę być ekspertem. Poza tym nie musisz być najlepszy na świecie, tak jak ja w lataniu dronami, żeby opowiadać o dronach i żeby się po prostu zrobić research i znaleźć jakieś odpowiedzi na pytania, które dręczą Twoich odbiorców. Więc to jest przymrużeniem oka. Natomiast stwierdziłem, że dobrze mi idzie jak na pół roku, więc zaczynam, może się czegoś przy okazji też nauczę. Taki był cel. No i ostatni punkt, który będzie kontrowersyjny pewnie, to są pieniądze. No i tutaj faktycznie uważam, że trzeba ten aspekt wziąć pod uwagę. Oczywiście na początku, jeśli nie masz pasji, nie jesteś w tym dobry, no to same pieniądze ci tego nie wynagrodzą, dlatego, bo pieniądze przyjdą dużo, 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 dużo później, tak? Ja dzisiaj swój kanał FPV jestem w stanie utrzymać tak, że sobie kupię czasami jakiegoś drona za to, tak? I to jest tyle. Natomiast jeśli będziesz od razu liczyć na pieniądze, no to szybko się zawiedziesz. Natomiast ja stwierdziłem, na tyle lubię latanie FPV, już tam spróbowałem zrobić jakieś zlecenie, że może zastosuję ten kanał jako formę promocji dla mnie, jako pilota FPV. No i tutaj nasuwa się pytanie, czy na pewno ja trafiłem do tej grupy odbiorców, do której chciałem. No bo jeśli ktoś szuka pilota FPV, to nie ogląda filmów o dronach FPV. No i tutaj był mój pierwszy błąd, czyli no, źle trafiłem z grupą odbiorców w porównaniu do tego, co chciałem zaadresować, czyli trafiłem do pilotów FPV, bo o tym jest ten kanał, o tym był ten kanał do dziś. Natomiast tak naprawdę chciałem się zareklamować jako pilot i żeby ktoś mógł latać zlecenia. Niestety. W każdym razie nieświadomy tego błędu stwierdziłem, ok, zakładamy kanał, ale już wtedy miałem taką świadomość, wtedy słuszną uważam, że nie zamykajmy się na te drony, tak? Nie róbmy tak, że od razu drony, więc nazwałem swój kanał Krzysiek Piekło. Budowanie marki osobistej jest w modzie i uważam, że była to bardzo dobra decyzja, nawet dziś z perspektywy. No ale niestety już w czwartym filmie bodajże użyłem sobie hasło reklamowe.
Ja się nazywam Krzysiek Piekło, a to jest kanał, na którym udowadniam, że FPV może być dla każdego. Zapraszam.
No właśnie, no i tutaj się zawęziłem nie dość, że do dronów, to dronów FPV. Ja jeszcze nawet miałem pomysł, żeby jeszcze bardziej zawęzić tą grupę. Chodzi o to, że generalnie jest taka teoria i ja się z nią po części przynajmniej zgadzam, jeszcze sobie za chwilę o tym powiemy, że jeśli im bardziej zawęzimy naszą grupę odbiorców, im bardziej zawęzimy naszą niszę, tym będzie nam łatwiej trafić po prostu do tej grupy docelowej i tym bardziej będziemy rozwiązywać jej problemy. Jest taki sztandarowy przykład chodzący po internecie, Że na przykład możemy zrobić plan treningowy, tak? To jest bardzo szeroka grupa odbiorców i ona będzie miała problem do trafienia. Problem będziemy mieli z konkurencją, nie będziemy konkurencyjni tak naprawdę robiąc plan treningowy, a zrobiąc plan treningowy dla kobiet po ciąży, no to mocno się zawężamy, tak? No i jeśli jakaś kobieta po ciąży faktycznie trafi na naszą na przykład reklamę, czy na nasz kanał YouTube'owy, no to siłą rzeczy będzie nam łatwiej coś takiego sprzedać. Bardzo wcześnie zrozumiałem, że wybieranie grupy docelowej, zawężanie się tak bardzo na tak wczesnym kanale, na tak wczesnym etapie kanału YouTube'owego, to może być niestety błąd. Zacząłem robić filmy o GoPro. GoPro to jest coś, co się montuje na dronach FPV po to, żeby mieć wysoką jakość nagrań wideo z takiego drona. No więc jak najbardziej film pasował do tematyki, no ale okazało się, że to GoPro to był szał. Czyli oglądalność tych filmów przebiła kilkukrotnie filmy, które robiłem wcześniej o dronach, nawet o Awacie. I co do tego jeszcze do dziś to są najlepiej oglądane filmy na moim kanale, jak sobie posortuję, i to jest kilka filmów, które są na samym szczycie oglądalności. No ale niestety decyzja już zapadła. Drony. Do tworzenia kanału na YouTubie wydaje się przynajmniej, że można by podejść na dwa sposoby. Jeden to jest podejść do tego jak do budowy budynku, a drugi no to jest podejść do tego w sposób eksperymentalny, no jak do robienia eksperymentów. I budowa budynku polega na tym, że mamy jakiś plan i go realizujemy od A do Z. Po kolei możemy zrealizować plan krok po kroku i wiemy, jaki na końcu uzyskamy rezultat. To się nadaje, wtedy jest do użytku taka metoda, gdy... O, no tam ktoś jeszcze idzie, będzie krzyk, śmianie się. Natomiast czy przy YouTubie to się sprawdza? No, szczerze powiedziawszy, to środowisko jest troszeczkę inne. To środowisko jest bardziej eksperymentalne, tak? Mówi się, że ono jest złożone. Złożone środowisko polega na tym, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się wydarzy. Jest wiele czynników, które mogą wpłynąć na nasz sukces lub brak sukcesu w wypadku na przykład YouTube'a, tak? Mogą być jakieś trendy na rynku, może być, nie wiem, pora roku <laughs> będzie znaczenie tak naprawdę w porównaniu do tego, co wypuszczamy. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się na końcu stanie. Środowisko jest nieprzewidywalne, no i my musimy po prostu eksperymentować. No a to, co ja zrobiłem, to sobie zawęziłem możliwość wykonywania takich eksperymentów. No i oto jestem. Mam ponad 15 tysięcy subów. No i teraz ktoś powie, że przecież to dużo, tak? To jest ogromny sukces. W półtora roku 15 tysięcy subów, nisza w niszy w zasadzie, tak? Najwięksi mają około 40 tysięcy subskrypcji. No to Krzysiek, jesteś na świetnej drodze do sukcesu. Ja się niestety z tym do końca nie zgodzę, bo jak sobie popatrzę na swoje statystyki, To widzę, skąd mam tych subskrybentów. I tych subskrybentów mam głównie z shortów. A shorty, które tworzyłem, uderzały właśnie w dużo szerszą grupę odbiorców. Taki był mój pomysł. Uważam w ogóle, że shorty powinny uderzać w szerszą grupę odbiorców niż twój kanał normalnie. No i statystyki są niestety nieubłagalne, więc teraz chcę zrobić krok wstecz, poczuć się troszkę jak początkujący zupełnie youtuber, bo uważam, że to jest i tak początek mojej ścieżki, więc lepiej taką decyzję podjąć teraz niż kiedyś i poszerzyć przede wszystkim swoją publikę. Zrobić to tak, jak należy. No a jak należy to zrobić, nasuwa się pytanie. No więc wracając do tego wcześniejszego rysunku, którym mówiłem, że <clears throat> trzeba sobie odpowiedzieć na trzy pytania, więc ja sobie odpowiedziałem na te trzy pytania właśnie. I zacząłem od pasji. Myślę, że fajnie od tego zaczynać. Myślę, że warto, żeby każdy zaczął dokładnie od tego. Więc wypisałem po prostu swoje pasje. Jakie mam pasje? Może nie ograniczyłem wszystkich, nie mówiłem o wszystkich, ale wszystkich, które w ogóle widzę, że mogłyby się pojawić w tym kanale YouTube. Pierwszą moją pasją oczywiście są drony FPV i to się znajduje na środku jako najważniejszy element, no bo od tego w ogóle ten kanał wyszedł. Dalej jest wideo, natomiast zacząłem się zastanawiać, czy ja naprawdę chcę robić, znaczy ja mam ambicje do robienia jakichś bardziej takich artystycznych filmów, ale zupełnie mi to nie wychodzi. <laughs> Robię bardziej filmy praktyczne, na przykład właśnie ten, tak? Więc nazwałem to praktyczne wideo. To jest coś, czym się faktycznie zajmuję i coś, co jest aktualnie zdecydowanie moją pasją. Później są media społecznościowe, czyli na przykład YouTube właśnie wspomniany. No i na przykład ten film by się tutaj wpasował właśnie do tej pasji, ten film, który w tym momencie widzicie. Później z wideo można by jeszcze oddzielić, co jest niby częścią, ale montaż wideo. No i to jest zdecydowanie coś, co stało się moją pasją dzięki prowadzeniu YouTube'a i zdecydowanie rozważam wprowadzenie takich filmów na ten kanał jako coś, co mnie po prostu pasjonuje. Później mamy zdrowie i to jest taki odstrzelony zupełnie temat od tego, wydawałoby się, że odstrzelony od tego, co się pojawiło dotychczas, natomiast nie chciałbym na pewno tutaj robić filmów takich o zdrowiu stricte. Jeśli coś o zdrowiu, to bardziej w kontekście tych pozostałych. I pewnie część z Was się zastanawia, jak można coś o zdrowiu w kontekście dronów. Można i nawet mam pomysł na taki film i prawdopodobnie on się niedługo tutaj ukaże. No i ostatni punkt to jest produktywność. To jest coś, co zdecydowanie jest jakimś moim zainteresowaniem i tutaj ponownie, jeśli się pojawi coś o produktywności, to widzę to w ten sposób, że tylko znowu w kontekście tych wcześniejszych problemów, tych wcześniejszych nisz, o których rozmawiamy. Ok, no to mamy wypisane pasje. No i teraz nie będę Was zanudzał, natomiast ja sobie zrobiłem to w ten sposób, że przy każdym odpowiedziałem sobie na pytanie, robiąc czasami research i szukając też po internecie. No dobra, no to jak to jest z tym mistrzostwem, jak to jest z tą kasą w tym, czy z tymi pieniędzmi i jak to jest z tą pasją, na jakim poziomie ona jest. I dla każdego z tych trzech dałem sobie od jednej do trzech kropeczek w każdej chmurce. No i wyszło mi w skrócie coś takiego. No i stworzył się z tego jakiś wstępny zarys. Warto byłoby tu chyba jeszcze uwzględnić konkurencyjność na danym rynku, tak? No bo na niektóre rynki, na niektóre nisze na YouTubie będzie się łatwo dostać. W FPV wydaje mi się, że jest dość łatwo. No, na przykład takie jak zdrowie, gdzie jest pełno kasy tam tak naprawdę do zgarnięcia i ludzie ogromne pieniądze na tym robią. Konkurencyjność jest gigantyczna i prawdopodobnie bardzo ciężko jest się tam wciąć, więc trzeba to wziąć pod uwagę. Natomiast ja na tym etapie sobie zrobiłem taki rysunek, odpowiedziałem sobie na pewne pytania, ale i tak chcę potraktować to jako jeden wielki eksperyment i po prostu w najbliższym czasie powrzucać filmy w różne nisze, w różnej tematyce, o różnych... I się rozjechałem. <laughs> W każdym razie, niezależnie od tego, co tutaj mi wyszło, mam jakiś wstępny plan, mam jakieś wstępne przemyślenia na ten temat dzięki temu rysunkowi, ale tak jak mówiłem, chcę eksperymentować i chcę w różnych niszach w tym momencie porobić sobie filmy i na pewno też w niszy dronów FPV, więc odpowiadając na pytanie, wątpliwość, która się pojawiła na początku, spokojnie będą filmy też o FPV, choć nie ukrywam, że mam taką zajawkę w najbliższym czasie porobić właśnie coś innego. Natomiast zobaczymy dokładnie, co się rozwinie. Ja plany robię tak na maks miesiąc. Jest jeszcze jedno pytanie. Czy ja planuję później się zawężać z powrotem gdzieś w jakąś niszę? I powiem tak, nie wiem. Natomiast z moich obserwacji, znowu z mojego researchu, który zrobiłem w trakcie przygotowania też tego odcinka i w trakcie moich przemyśleń, wynika, że w Polsce może za mocne zawężanie być problemem i widzę, że kanały, które mówią o bardzo wąskich dziedzinach, mają bardzo małą ilość subskrybentów i nie są niestety obserwowane, a kanały, które mówią o tym, o tym, o tamtym, o siamtym, potrafią zdobyć setki, nawet tysięcy subskrybentów, no i ogromną ilość odsłon. No, a w końcu, koniec końców o to w tym wszystkim chodzi.
No niektórzy by powiedzieli, że chodzi na koniec o pieniądze, jakie zarobicie i faktycznie w małych niszach ponoć jest prościej. Natomiast ja chciałbym się jednak skupić też na odsłonach, na docieraniu do dużej ilości i na dużych po prostu zasięgach. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że przydatny odcinek. Mam nadzieję, że odcinek, który coś wyjaśni i no, odpowie Wam, dlaczego w najbliższym czasie, już w sumie się pojawiły ostatnio, ale w najbliższym czasie też pojawią się filmy troszkę niepasujące do wcześniejszego kontentu. Dzięki, na razie i cześć.